Dobra, siema, eluwany. Dzisiaj nagrywamy live'a. Dobra. Dzisiaj może dobijemy dużo pucharków, może nawet do pięciu tysięcy. Dobra. Możemy grać. No i subskrybujcie mój kanał, lajkujcie i łapkujcie. dwieście, e, tysiąc łapek w górę, to zrobię kolejny odcinek. To gramy. A może ten solo, o solo. Może Igor ze mną zagra. Nawet. Dobra, gramy. Ja tutaj... Ja tu właśnie chciałem zagrać na komputerze, ale ten nie. Nie chciało mi się już odpalać, bo jest gamingowy i się długo włącza, nie? A w ogóle jest na komputerze Brawl. Ja idę do tamtego Daryla go zabić. Planowałem. Ej, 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 nie bij mnie. Bo chyba cię porąbało. Ej, ja tego Procubesa niszczę. Ej, tu, tu jest Rosa, Rosa, Rosa. Już nie żyć. Ale jestem dobry. O kurka, mamy pięć Procubesów. Ja myślę, że to będzie win. Albo i nie. Albo i nie. Dobra, zabiliśmy Daryla, mamy siedem Procubesów. Bardzo dużo. Ja myślę, że będzie win. Dobra, sie-, siedzimy w krzakach. Idziemy do jakiegoś typa. Typiarza. Dobra, zabiłem go. Jak, jak ktoś tu przyjdzie, to go zabiję. Dobra. Ciekawe, ja, ja to będę w ogóle montować. Tu będzie coś. Bo nie, nie. Ej, w tych krzakach. Ej, gdzie on jest? Bo ja nic nie widzę. Ej, serio. To jest głupie. Nie. Tu są. Tu jest. I to gdzie on jest? O Jezu, już nie żyjesz. Yeah, wina mamy. Pierwszy win dzisiaj w tym odcinku. Pierwszy win. Ej, kto to? Iwan jakiś. No dobra.
Ej, mogliśmy ją zagrać. Mamy skrzynię. Dobra, gram jeszcze. Dzisiaj sobie trochę nabijemy. Mówiłem, to będą chyba same winy. Bo dziś, dzisiaj ma dobry dzień, nie? Dobra, idziemy na środek. Idziemy na środek. Po Power Cubesy. No co, Szela? No właśnie, co podchodzisz do mnie? Jestem najlepszy gracz w Brawl Starsie. Nie? Nie żyjesz już! Ajajaj. O, to nie jest win. Aj, minus cztery. To jest mało. To jest mało. To jest mało. Teraz musi być tylko plus sześć. Musi być tylko plus sześć. No, musimy chyba posiedzieć w krzakach. No, musimy. Tam jest szelka. No kurka, nie, nie zabijecie. Bo po co zabijać szelki? Jak szelki są bezpieczne. Ej, ma dwa? Ja nie widziałem. O ty spajki. O ty dupo. O ty. Aj, może kolejny. Nie. O nie. Spokojnie. Spokojnie. Będzie dobrze. Ej, czekajcie, czekajcie. On chce ze mną grać? Nie chcę. Dobra, ale gramy w inną mapę teraz. Dobra. Będzie dobrze. Jak ktoś chce wygrać takie fajną hajs, ale taki sztuczny, nie? Albo powerbanga, taką lampę, nie? Rozumiecie, nie? No to tam, tam jest taki czerwony przycisk i kiedy naciśniecie, to się stanie szary. Dobrze? Ciśniecie? Dobrze? A tu jest ten śmieć. Ale jego atak jest daleki. Jego atak jest daleki. Mogę grać Karlem. Serio. Tam, ja tą mapę lubię. Już jej nie ma.
Była. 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 O, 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 mam pięć gwiazdek. Bardzo dobrze. Aj, aj, aj. Ale jesteśmy na do, do, dobrej drodze. Dobra, idziemy do tamtych typów. Ja jestem na dobrej drodze. Powiedzmy. O Jezu, to jest moja. Ja go chcę zabić. Dobra, zabiłem go. O, zabiłem. Mam wygraną, mam wygraną. To jest, ale bardzo trudna mapa. Ale umiem w nią grać. Lubię tą mapę. O nie, Shelly Maluta. No chodź na bitwę. Aj. Ale mam wygraną, mam wygraną. Więc chodź. O! Nie, ale drugie, na pewno drugie miejsce. Wiedziałem. Dobra, ale jeszcze dwa pucharki. Więc teraz musimy skozaczyć. Musimy. Więc teraz tą mapę zagramy, żeby było chociaż piąte miejsce. Chcę tą bardzo siedemnastą rangę. I teraz ciśniemy wina. Musimy cisnąć wina. Musimy. Win jest najważniejszy na świecie. <laughs> Nie nakłamę. Gra nie jest najważniejsza. Tylko życie. Dobra, idziemy po tamtego Play Cubesa. Będziemy mieć cztery. O kurwa. O kurka. O, przepraszam, przepraszam. Bardzo przepraszam. O kuźda. O kuźde, tu Leon. O kuźde, tu Leon. Kuźde. No, ja nie chcę zadzierać z Leonem. Bo ja go nie chcę zabić, no. Nie Leon se żyje. Nie Leon se żyje. Jezu, po co? Jest! Jest już piąte miejsce. Nie wiedziałem. A chciał mnie zabić. Chciał mnie zabić. Chciał mnie zabić. O ty. O ty. Ha.
Dobra, mamy tą rangę. Wreszcie! Ja ją strasznie chciałem. Mamy to. Mamy siedemnastą rangę. Mamy to. Mamy. Więc teraz trzeba im bijać na piętnastą i na siedemnastą. No. No, to trochę potrwa. Więc lekkie cięcie. Dobra, jestem po ciężkim graniu i naprawdę długo grałem. Dwie rangi, raczej trzy. No nie grałem Shelly, no. Tylko jakieś dwie rundki i ten, ale zobaczcie. Za chwilę Megabox. Na odcinku to otworzę na pewno. Nie. Ale za chwilę, nie? Może tym. Może będzie postać. Tutaj i będzie ośmiobitowiec. Potem Megabox. Kolejny Megabox. Kolejny, kolejny. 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 I to już koniec. Koniec gry. W ogóle. Koniec. Nie będziemy grać. Będziemy inne gry grać. No i na ostatnią grę zagramy sobie ten El Primo. No i za chwilę będziemy mogli się żegnać, bo to był oto odcinek, nie? To idziemy tam gdzieś, żeby zabić go. O nie, on ma za dużo H P. Ma więcej ode mnie, Alan. O, on ma, on ma na pewno Star Powera. Już nie żyjesz. Hm, nie? Już nie żyjesz. Żyjemy hor. Ej. Zabił mnie. Ale ciężko. Takie życie, no. Mam ulta, mam ulta, mam ulta. Jest teraz dobrze. Za chwilę zniknie Leon. Ej, jestem na dobrej drodze. Chodź, El Primo. O nie! Ma ten cztery gwiazdy. Nie cieszę się.
Dobra, odrodzę się tu, proszę. O, ta, takie drogi to ja lubię. Nie żyjesz już. O kuka! Ja nie żyję. No takiej akcji ja nie lubię, nie. No mas mnie. No nie. El Campeor. Daj mi się zabić. Idę jeszcze kogoś szybko zabić. Dobra, jestem na dobrej drodze. Nie, jakieś miejsce. Dobra, czwarte. Plus cztery. Dobrze. Dobra, ten odcinek już dzisiaj na koniec, więc do jutra, więc pa, eluwa, eluwa nie.